O, witajcie w okresie bożonarodzeniowym. Życzę Wam szczęśliwego nowego roku. A dzisiaj przyszła do mnie paczka. Myślałem, że materiały genealogiczne związane z moim dziadkiem, a tymczasem dzieciątko przyniosło mi zaległy prezent. Mam tutaj taką serię kronik do filmu Hobbit. Brakuje mi dwóch, a właściwie od dziś brakuje mi już tylko jednej. A przy okazji pokażę Wam grafiki Toma Lobeka, mojego przyjaciela, Pauline Baynes, Tom Lobeck, który zmarł kilka lat temu na tą samą chorobę co moja mama, czyli na raka trzustki. Wspaniały artysta i lingwista tolkienowski. Tutaj też <laughs> od przyjaciół, od mojej watachy piękny zegar i drzewo Amaliona, gabinet Sherlocka Holmesa, New English Alphabet, który udało mi się zrekonstruować, Tolkiena oczywiście. No i paczuszka, która przyszła dzisiaj. Powiem szczerze, że czekałem na inną, ale z tej też się cieszę. I zobaczmy zawartość. Spróbuję jedną ręką jakoś to otworzyć. To jest Book Depository. Oni już wcześniej mi dawali znać, że paczka będzie spóźniona. A myślałem, że nawet bardziej będzie spóźniona niż jest. Ale no jestem ciekaw na zawartość, bo akurat chyba tej kroniki nigdy nie oglądałem. Kronika do Hobbita. Przy okazji polecam Jordana Petersona dwanaście życiowych zasad, które sobie powolutku czytam. I zobaczmy, jak, jak wygląda kronika. Wow. Pięknie wydana jak zawsze. W każdej kronice jest jakiś rodzaj mm, takiego bonusa w rodzaju plakatu, czy jakiejś ciekawej grafiki. Ciekawe, co będzie tutaj. To jest kronika do Hobbita. Ostatnia część. O, widzę, że jest coś dodane. Co to jest? Hmm. Chodzi o bitwę pięciu armii. I chyba mamy tutaj pole bitewne filmowej bitwy pięciu armii pod Ereborem. Film stworzył, można powiedzieć, odrębny świat. Hobbit, jak wiemy, to jest książka dużo mm, cieńsza, chociaż prawdę mówiąc, na moją wyobraźnię dużo bardziej działała i, i tworzyła dużo szerszy świat niż to, co było przedstawione w filmie. Tutaj mamy wszystkie kroniki. The Art of War, sztuka wojny, Bitwa pięciu armii, spis treści.
Na y, pokusę taką, żebym kupił sobie te brakujące po, y, kroniki, wytworzył u mnie mój przyjaciel Hobbit, pan Holman Cotton. Kto wie, kto to jest, ten wie, który właśnie dopytywał mnie, a gdzieś tam w jakiejś dyskusji rozmawialiśmy o pewnych artefaktach, szczegółach związanych właśnie z filmem Hobbit. O, moje ulubione miasto na jeziorze. Powiem wam, że z całego filmu chyba najbardziej mi się podobały właśnie sceny z miasta na jeziorze i w ogóle stworzenie całej tej, tego bogatego świata, takiego wielokulturowego miasta. Tutaj udało się akurat wstrzelić w trend filmowy, który chyba nie pozwoliłby dzisiaj nakręcić Władcy Pierścieni w takiej formie, w jakiej go znamy, gdzie Rohirrimowie mają jasne włosy, gdzie Dunedainowie są wszyscy ciemnowłosi. Dzisiaj mamy multikulti. No w Hobbicie udało się to zastosować w słusznych poniekąd miejscach, a mianowicie właśnie w tym świecie wschodu, Rhovanionu, gdzie w Esgaroth grupowują się ludzie z różnych obszarów Śródziemia, w tych nieznanych terenów. No jak widzicie, książka, nie będziemy jej całej oglądać, poświęcona jest ogólnie no, wszelakim artefaktom, ciekawostkom z planu filmowego. Tutaj jak ktoś się interesuje językami Tolkiena, to można czasami gdzieś wypatrzeć wyjaśnienie jakiejś ciekawej inskrypcji z miecza albo z jakiejś budowli. No i ja tutaj z reguły temu właśnie poświęcałem uwagę największą, a już po wielu latach, jak minęły te wszystkie lata, będziemy niedługo wspominali Hobbita po nakręceniu <laughs> przez Netflixa innych filmów na podstawie Tolkiena, ale jakoś powątpiewam, że one będą w duchu tolkienowskim. To, to będziemy z sentymentem, myślę, patrzeć na Hobbita, który dzisiaj jest trochę niedoceniany. Jest taka moda wśród fanów, żeby go hejtować i myślę, że to, to będzie wszystko bardzo kiedyś docenione. No, serdecznie Was pozdrawiam. Kolejny odcinek być może uda mi się poświęcić unboxingowi materiałów genealogicznych mojego dziadka Edwarda Derdzińskiego, o którym dowiedziałem się niedawno z moich badań, że był starszym sierżantem, brał udział w obronie Przemyśla przed Ukraińcami, być może w wojnie polsko-bolszewickiej. Tego wszystkiego się dowiem, kiedy właśnie dojdą do mnie materiały z teczki personalnej odznaczeniowej mojego dziadka, który był uhonorowany, a nigdy się tym nie chwalił, bo chyba w czasach P R L-u jego wojenne dokonania nie byłyby zbyt bezpieczne, bo prawdopodobnie walczył z komunistami. Dobrego dnia Wam życzę. The Art of War, The Art of War, The Hobbit, The Battle of the Five Armies Chronicles, unboxing i ogólnie piękny dzień. Gwiazda bożonarodzeniowa nam pięknie świeci i myślę, że to może być dobry czas.